Mów.
Przyjeżdża Artur do Zakopanego i się dowiaduje.
To już jest się nagrywa, tak?
No.
Tak? Słuchajcie, przyjeżdżam sobie do Zakopanego i siedzę z kolegą i kolega do mnie mówi patrz, kto to jest Gerard Wolski?
Jak podaje Medonet, Gerard Wolski to znany krytyk przymusu szczepień, segregacji sanitarnej oraz obostrzeń pandemicznych z Zakopanego, zasłynął, między innymi tym, że próbował Andrzejowi Dudzie wręczyć dwie „ciupagi hańby”.
Ale nie przyjął.
I słuchajcie, w tym momencie, i w tym, ja wam powiem, ja wam tak powiem, i w tym momencie ten pan mówi, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, no tak, jak ja się cieszę, że ja nie jestem taki zindeksowany.
Ale teraz ja nie przegnój.
A ja mówię, to sobie zapytaj się, kto to jest Artur Bacabacowski. I proszę.
No to, no to pytam. Kto to jest Baca Artur Bacowski?
Jak podaje wiadomości, Artur Baca BACOWSKI, gwiazda programu Vlogbox TTV, prowadzący autorski program kulinarny, U Bacy na Cacy, oraz właściciel restauracji Natawa, chorzowskich Krupówkach.
Ale to jeszcze nie to, jeszcze nie to.
To, a to teraz mnie zaimponowało. <laughs> A, zaimponowali mi! Dobra, a teraz y, było inaczej.
Teraz jeszcze raz powiedz, było inaczej.
Było powiedziane tak.
Tak.
Baca Artur Bacowski. Kto to?
Jak podaje horekatrends.pl, Artur Baca-Bacowski, restaurator z Chorzowa, opublikował w mediach społecznościowych nagranie, w którym zapowiada bunt przeciwko nowym obostrzeniom i zaprasza jeszcze więcej gości niż dotychczas.
Jeszcze lepiej, kurwa!
Otwieramy się razy pięć, mówi Bacowski.
Słyszałeś? Jeszcze lepiej, ja tego jest.
Dawaj jeszcze raz.
Artur Baca Bacowski, kto to?
Jak podaje na temat, Artur Bacowski, właściciel restauracji Cyprysek Góralska Zdrowa Żywność, spacerował bez maski po terenie szpitali, by zrobić relację na Facebooka.
Pozdrawiamy foliarzy.
Dokładnie pozdrawiamy foliarzy, pozdrowienia dla was.
Pozdrawiam z Zakopanego, a dokładnie z Kościeliska. Mało spałem, bo film, który widzieliście przed chwileczką, był nagrywany nocą. Ale nie ukrywam, że się uśmiałem, bo się uśmiałem. No i nie ma co się dziwić, że jak się uśmiał. W każdym razie przyjechałem na Podhale w jakimś, z jakimś założeniem, z jakimś celem i tym celem jest pozostawić tutaj nałogi po dwudziestu paru latach. Mówiąc kolokwialnie, to co stąd zabrał, przywiozłem z powrotem. Życzcie mi szczęścia, a wam niech się darzy i <laughs> mam nadzieję, że zrobiłem wam dzień, bo <laughs> ja się bawiłem. Trzymajcie się, cześć.